Dlaczego Wasza agencja nie jest na pierwszym miejscu w Google na frazę pozycjonowanie? Podczas analizy słów kluczowych zawsze sprawdzamy konkurencyjność fraz oraz ich potencjał. Dzięki temu wiemy, ile wyświetleń one notują i możemy określić, które z nich mają największy potencjał. Wszystko to sprawia, że jesteśmy w stanie stwierdzić, czy opłaca się pozycjonować szeroko, a może jednak lepiej postawić na tak zwany długi ogon. Podobną analizę dokonaliśmy również dla naszej witryny. Dzięki temu doszliśmy do wniosku, że pozycjonowanie to fraza zbyt ogólna, co oznacza, że dotarcie na pierwsze miejsce w Google jest kosztowne i zbyt czasochłonne. Za to znacznie szybciej efekty można uzyskać, kiedy słowa kluczowe są bardziej konkretne i właśnie z tego powodu zdecydowaliśmy się pozycjonować na tak zwany długi ogon, na przykład przy pomocy takich fraz jak agencja interaktywna, agencja interaktywna Warszawa, agencja interaktywna Śląsk, marketing internetowy Katowice. Nasza witryna dzięki tym frazom jest coraz bardziej widoczna w sieci i być może właśnie dzięki nim do nas trafiłeś. Według naszej analizy już 60 spośród 200 słów kluczowych, które wybraliśmy, znajdują się na pierwszej stronie wyszukiwań Google. Z własnego doświadczenia wiemy, że bardziej konkretne frazy zapewniają nam spory ruch na stronie i konwersję na wysokim poziomie.